Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować krem budyniowy o smaku waniliowym. Będziemy potrzebowali dwie kostki masła temperatury pokojowej. Ja sobie wcześniej pokroiłem w małą kosteczkę, żeby było lepiej do rozmieszania. Do naczynia, w którym będziemy to ubijać, dajemy dwie kostki masła i dwie paczki cukru waniliowego. To wszystko razem ubijamy dosyć długo do powstania jednolitej masy. Ta masa powinna nam zbieleć, być bardzo biała i puszysta. W ten sposób będziemy pewni, że masło jest dobrze napowietrzone, dobrze ubite i tylko w ten sposób uzyskamy ładny, gładki, napowietrzony krem. Także tak, gdy nasze masło jest już napowietrzone, fajnie zbielało, jest pulchniutkie, będziemy potrzebowali do tego budyń. Ten budyń można przygotować samemu. Możecie to zobaczyć również w innym moim filmie. Można również przygotować z normalnego kupnego budyniu, robiąc w ten sposób, że dwie torebki budyniu ugotowane w jednej ilości mleka, czyli w pół litra mleka dwie torebki budyniu i do tego dodając jeszcze 4 łyżeczki cukru, żeby ten budyń był słodszy. Będziemy potrzebowali również cukier puder. Będziemy podczas mieszania dodawali na przemian trochę budyniu, trochę cukru pudru. Co jakiś czas musimy oczywiście posmakować tą masę, czy już jest wystarczająca ilość cukru, żeby nie było za słodkie. Taką ilość budyniu można również wykorzystać na 3 kostki masła. Wtedy będzie to bardziej taki gładszy krem, który można wykorzystać przykładowo do tortu czy do ciasta z galaretką. Ja będę ten krem wykorzystywał do ptysi akurat, także potrzebuję bardziej taki budyniowy krem. Więc dodajemy stopniowo budyń i cukier puder.
Tak, posmakujemy teraz naszą masę, czy nie jest za słodka. Ilość cukru pudru jest idealna. Dodamy teraz resztę budyniu, ubijemy masę do końca.
Tak, nasz krem jest gotowy. Wyciągnę, pokażę Wam, jak gładki jest ten krem. Zobaczcie, ten krem nie ma totalnie żadnej grudki. Jest pulchny, mocno budyniowy. Z tak przygotowanego kremu na pewno każde ciasto, które wykonacie, będzie smakowało Wam, jak i zarówno gościom czy domownikom. Także bardzo polecam przygotowanie tego kremu. Jest to bardzo proste, bardzo szybkie do zrobienia i ma wiele zastosowań w cukiernictwie. Jak się podobało? Łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Co jeszcze można przygotować z takiego kremu? Możecie zobaczyć w innych moich filmach. Zapraszam do oglądania innych moich filmów i do zobaczenia następnym razem.